Z pracowni architektonicznej profesora Jana Ciesielskiego.
Witamy.
Najogólniej rzecz ujmując, właściwie ja...
Czuję, że sprawa jest złożona, to może ja zapytam przewrotnie. Czy architektura nie jest przyjazna ludziom?
Czemu oni jemu przerwali, co?
tak.
E, może oceni pan te zmiany, które zachodzą w tej chwili w naszych miastach? Przybywa budynków użyteczności publicznej, przybywa nowych apartamentowców. Czy to są zmiany w dobrym kierunku?
No właśnie, westchnienie pana architekta mówi samo za siebie. No, nie za wesołe, ale prawdziwe. Proponuję w takim razie, żebyśmy teraz rzucili okiem na to, co w pogodzie.
Wracając do tematu zasadniczego, ja uważam, że funkcja budynku nie...
Panie Jerzy, sprawdźmy, co tam w pogodzie.
Co się śmiejesz?
Yy... Lekcje odrobione?
To będziesz miała pokaz.
Hmm. No i jak?
Jak ma być?
No, jak ci poszło?
Nie oglądaliście?
Boże, no coś tam widzieliśmy, ale jak było?
Jak było, jak było. Źle! Chyba za bardzo pojechałem po współczesnym budownictwie.